Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek z serii F M Retro Football Manager dwa tysiące piętnaście, gdzie prowadzimy sobie karierę Manchester United. Tak więc w poprzednim odcinku dla szybkiego przypomnienia za-, zagraliśmy sobie dwa mecze, które wygraliśmy w bardzo fajnym stylu cztery zero oraz trzy zero z Burnley i tak na szybko, tak że w tabeli dzięki tym zwycięstwom jesteśmy obecnie na dziesiątym miejscu, mają dziesięć punktów, tracąc dwanaście do Arsenalu, ale też odskakując sześć od strefy spadkowej. No i oczywiście w dzisiejszym odcinku rozegramy sobie dwa mecze z Crystal Palace oraz Leicester. Co ciekawe, dwa mecze będą w telewizji, więc będą kolejne jakieś, no, y, można powiedzieć, finanse po prostu dla Manchester United. Ja już sobie wcześniej ustawiłem skład, dlatego no nie musimy oczywiście obawiać się, o co chodzi tam, no, o przedłużenie. Dlatego już powiem od razu, o co chodzi. Tak więc u nas w bramce De Gea, dalej w obronie Blind, Rojo, Jones, Srna, w pomocy Young, Fellaini, Herrera oraz Błaszczykowski, a w napadzie Falcao i tym razem James Wilson. Chciałem dać szansę młodziakowi, może da radę akurat. I czas na skład oczywiście Crystal Palace. Tak więc w bramce Hennessey, w obronie Asso, Ekoto, Hangeland, Delaney oraz Ward, w pomocy Jannik, Bolasi, Mats, Jedyniak oraz Panson, jako ofensywny pomocnik środkowy Lee Chang-yong oraz w napadzie, e, Campbell. Nie wiem dokładnie jaki Campbell, bo nie śledziłem jeszcze oczywiście w tamtym czasie, no aż tak mocno tej Premier League. Dlatego oczywiście klasycznie robimy tak jak robimy, czyli wierzę w wasze umiejętności, widać oczywiście coraz lepiej, że w każdy jest motywowany. No i cóż, no i jedziemy. Mam nadzieję, że będzie to też tak samo dobry, wygrany mecz. Szósta minuta spotkania, podanie było do Błaszczykowskiego, ale nie dał rady. Campbell przejmuje, tam jest koło nich dwóch obrońców tego, e, United. Lee Young, Panceon, Panceon, podaje do Campbella, Herrera próbował, schwycił dobrze, Rojo, Jones, podaje na środek, ale nikogo by-, nie było niestety, przejmuje Hangelak, Jedynak, Lee Chang-yong, Fellaini bardzo ładnie odebrał piłkę, Herrera przyjął, Jones podał, Falcao, Wilson, co zrobił Wilson, podaje do tyłu do Herrery, Błaszczykowski, Błaszczykowski, czy tam ma kogoś, tak, podchodzi Falcao do niego, ale ten leci sam na sam, ale teraz podaje do Falcao, Wilson się przebija w tym momencie, ale niestety nic z tego nie wyszło. Dwudziesta piąta minuta spotkania, w tym momencie mamy faul i niestety Fellaini dostaje od razu czerwoną kartkę, więc no mamy problem, bo gramy w dziesiątkę. Dlaczego on to zrobił, nie mam pojęcia. Na szczęście no mam nadzieję, że obrońcy dobrze robią, bo ja zawsze jak dostaję się czerwoną kartkę, to taka moja porada, że jeżeli dostaje ktoś z tych obrońców, to polecam wpuścić kogoś najsłabszego, a jeżeli tak jest, to możecie trzymać tak dalej, bo myślę, że pomoc da radę oczywiście bez jednego. Trzydziesta pierwsza minuta spotkania, D H przejął piłkę, podanie do Herrery, Wilson, Wilson, podanie do Falcao, Falcao będzie strzelał prosto w bramkarza, jeszcze Błaszczykowski próbuje przejąć, Wilson jeszcze przyjmuje Falcao, ale nic z tego nie wyszło, obrońcy właśnie Crystal Palace przejęli to oczywiście, Rojo. Jeszcze końcówka pierwszej połowy, wtedy w poprzednim odcinku powiedziałem wiadomo co, Mats, Panceon, Panceon strzela i niestety bramka na jeden do zera, Jason Puncheon. Pierwsza bramka w tym sezonie dla tego zawodnika, no trzeba przyznać, obrońcy nasi się nie spisali, można powiedzieć, w tym momencie, bo Zobaczcie, tutaj podchodził właśnie Srna, tutaj był blisko Błaszczykowski i ni-, w ogóle nie był pilnowany właśnie Pancon. Ale cóż, niestety, przegrywamy jeden do zera. I witam was na przerwie. Niestety właśnie tak jak mówiłem, przegrywamy jeden do zera z Crystal Palace, no po tak naprawdę błędzie, który się zdarzył, że nikt go nie pilnował. Oczywiście trzeba będzie zmotywować i tym podobne, dlatego jedziemy dalej. Zapewne widzicie właśnie, że niestety James Wilson zgarnął kontuzję dosłownie przed końcem pierwszej połowy, dlatego musiał dla niego wejść Robin van Persie i trochę mnie to niepokoi, bo no chciałem zobaczyć, czy da radę, ale widać nie dał rady. Widzę, że Dario Srna jest dzisiaj beznadziejny, dlatego wejdzie za niego oczywiście Rafael, bo on jest no na jego pozycję. Oczywiście zastosujemy radę, no i druga połówka. Strzelcie coś! pięćdziesiąta siódma minuta spotkania, był rzut wolny, przejmuje Błaszczykowski. Rojo jest tam na boku, ponieważ dostał właśnie faul. Błaszczykowski walczy, walczy i podał do Van Persiego. Van Persie, Herrera, podaje do Falcao, Falcao strzeli, gol! jeden do jednego! O, normalnie mamy teraz remis. Radamel Falcao strzela. Wiedziałem, ja teraz zrobiłem to, bo tak nie wiedziałem właściwie co powiedzieć z tej akcji, można powiedzieć, bo ona była naprawdę dobra. Falcao się idealnie przebił i właśnie zmieścił tą piłkę oczywiście w bramce. jeden jeden. Witam na przerwie oczywiście, jest jeden jeden i na razie dobrze to wygląda, ale widzę, że no Phil Jones tym razem nie spisuje się dobrze, dlatego no szansę dostanie właśnie Johnny Evans, który no niedawno grał przecież ten w kadrze Irlandii Północnej i no będzie chcie, chciał pokazać jak najlepszej strony. Widzę, że nie jest wiarygodny. Co ty tam wiesz? Kolejna akcja, siedemdziesiąta szósta minuta spotkania. Rafael Błaszczykowski na skrzydło będzie chciał podać do Falcao. Falcao strzela, ale broni to dosłownie palcami jest bramkarz, ale jest tam Van Persie, strzela. Błaszczykowski, Falcao, jeszcze coś będzie z tego? Niestety nie. Wybijają piłkę na out. Kolejna akcja, dziesięć minut do końca meczu. Wybija Van Persie. Falcao jest sam na sam, leci z trzema obrońcami, podaje na Błasz- do Błaszczykowskiego na prawo. Czy Błaszczykowski coś wymyśli, że tam podchodzą już jak jest na skrzydle, ale niestety nie strzelił. Jeszcze to był plus spalony. Ostatnie minuty spotkania właśnie, czy coś jeszcze się stanie? Young, Falcao tam zagrywa, ale niestety piłka była za daleko, żeby coś mogło dojść. I koniec meczu. No i mamy pierwszy remis od dłuższego czasu w tej serii. No, mogło być gorzej, tak naprawdę mogliśmy to przegrać, ale nie będę na nich ten mówił źle, bo oni próbowali coś zrobić. Marcos Rojo dostał kontuzji, liczę na to, że ona będzie dosyć mała. Ale no, chociaż może to będzie dobrze. jeden jeden, Panceon strzelił przed końcem pierwszej połowy, Falcao w pięćdziesiątej siódmej. No i dzielimy się praktycznie punktami. Mamy jedenaście punktów w tym momencie i no liczę po prostu, że będzie lepiej. United osiąga remis mimo długiej gry w osłabieniu i to jest właśnie plus. osiem dziesięć dni. No, mogło być lepiej, mogło być gorzej, ale przynajmniej ten. Jest dobrze. Kibice pogrążeni w czarnej rozpaczy, rzecznik klubów kibica uważa, że mecz jeden jeden był dla nich powodem słabego rozczarowania. Bo inne zdania, że kibice doceniają wysiłek włożony przez zespół w tym remis, tym bardziej, że przez większą część spotkania grała w osłabieniu. No właśnie, więc o czym wy tu mówicie? Fellaini odsunięty na jeden mecz.
E, I od razu mówię tak, jeżeli zawodnik dostanie pierwszy raz tą e, kartkę czerwoną, to zawsze udzielajcie ostrzeżenia tylko, a jeżeli, to wtedy on te zaakceptuje. W późniejszych już dawajcie karę, oczywiście pieniędzy. A jeżeli chodzi o no, odwoływanie się, to jeżeli tu piszę, że sędzia w tym przypadku podjął słuszną decyzję, to nie odwołujcie się, ponieważ to i tak wam nic nie da, że dostaniecie jeszcze więcej kar i tym podobne. E, uważnie odpowiadatorzy, że mieli te macie ciekawsze pytania na pewno. Na pewno jest pan dumny z reakcji zespołu po tej czerwonej karcie. Wykazali się nie lada ambicją. Wiele zespołów wywiesiłoby w tej sytuacji białą flagę, ale moi zawodnicy są wykuci z twardego metalu. Muszę się przyznać. E, tutaj tak, ja już to szybko oczywiście przewinę, bo nie chce mi się gadać, nie, nie, nie. No i no, tak można to powiedzieć. Oczywiście wcześniej były też mecze no, krajowe i no powiedzmy, że najlepiej spisał się coś śmieszne Falcao. Tak co, widzimy się już na drugim meczu. Witam serdecznie na ekranie już drugiego meczu dzisiejszego na wyjeździe z Leicester, dlatego no omawiamy szybko co będzie, tak więc no co, w Leicester w bramce Schwarzer, dalej w obronie Rowley, Delaet, Morgan oraz Simpson, w pomocy Schlapp, Quinn, Hammond, Drinkwater i Knockaert oraz w napadzie Kramaric. Co ciekawe, na ławce jest tutaj Kasper Schmeichel oraz Jamie Vardy, czyli oczywiście późniejsze gwiazdy, a i jeszcze Richard Miles. A u nas jest tak, w bramce tym razem Victor Valdés, który wraca po kontuzji, chce sprawdzić, czy da radę. Dalej Luke Shaw, Johnny Evans, Timothy Fosu-Mensah, chciałem dać szansę, dlatego Jones jest na ławce i Dario Srna. W pomocy Juan Mata, Ayew, Herrera oraz Błaszczykowski i w napadzie Van Persie i Falcao i na napadzie i tym na ławce jest Rashford, ponieważ no, nie chcę ryzykować, że Wilson jeszcze raz dostanie oczywiście ten kontuzję i tym razem będzie poważniejsza. Dlatego zobaczymy, jak to będzie. Valdez, tylko powiem tyle. Liczę na ciebie, że będziesz dobrym następcą, bo chciałem dać oczywiście odpocząć De Gea. Tak więc jedziemy z tym meczem. Długo to nie minęło, bo już ósma minuta spotkania. Falcao, Srna, podanie do Herrery. Herrera tam dogrywa do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski co zrobił? Chciał podać do Van Persiego, ale nie wyszło i tam wybicie jest dosyć długie. Herrera przejmuje znowu Błaszczykowski. Błaszczykowski traci piłkę niepotrzebnie, przejmuje Szlup. Szlup co zrobi? Rauli, nie Mozo, jak to się mówi, Kramaric. Fosu-Mensah, bardzo ładne zagranie młodziaka. Falcao, Van Persie, podanie do Falcao, Falcao będzie strzelał, gol! Gol, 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 gol! Radamel Falcao, dziewiąta minuta spotkania, jest jeden do zera w tym momencie. To jest szósty gol, o ile się widziałem tam właściwie tego y, kolumbijskiego napastnika w tym momencie. Naprawdę bardzo dobra akcja, muszę to przyznać, że zgrani są Van Persie i Falcao ze sobą. jeden do zera w tym momencie jest. No i witam na przerwie spowodowanej oczywiście żadnym brakiem akcji. Mamy jeden do zera po tej akcji właśnie Falcao, więc no trzeba przyznać, że Valdez na razie spełnia swoją rolę, ale bardzo dobrze też no radzi sobie młodzież, co mi się bardzo podoba. Niestety kolejna kontuzja, tym razem Andre Ayew doznaje kontuzji, no i musiałem wpuścić młodziaka, czyli Patryka Martneirera, który liczę, że też dosyć dobrze pójdzie. A widzę, że z tych najsłabszych jest Juan Mata, a Mata jest lewy, dlatego wyjdzie za niego Ashley Young, który Coś jeszcze w poprzednim odcinku było mówione, że nie dostanie powołania, a dostał powołanie, dlatego że no ktoś akurat wypadł w tym czasie. Druga połówka. I znowu witam was ponownie, znowu brak akcji było, nie wiem co się dzieje dzisiaj, ale dlatego, że ten sześć pięć to zrobimy szybką zmianę, Ander Herrera, chociaż nie, Herrera nie może być, bo no już zmieniliśmy jednego, dlatego jedziemy oczywiście dalej. Zobaczymy co dalej będzie. No wreszcie jakaś akcja, siedemdziesiąta druga minuta spotkania, Herrera podaje do Van Persiego, Van Persie strzela, nic nie wyszło, jak jeszcze będzie dobija, bo leciał i właśnie strzelił tego gola. dwa do zera, Ashley Young, trzecie trafienie w sezonie, już dwa do zera prowadzimy z Leicester. No trzeba przyznać, że Ashley Young naprawdę miał determinację, żeby to wbić. Van Persie tu strzelał, Schwarze obronił, Young przejął tutaj właśnie piłkę, no i chciał, chciał po prostu i no udało mu się, że odwdzięczyło mu się te zaangażowanie. dwa do zera jest w tym momencie. siedemdziesiąta ósma minuta spotkania. Simpson wybija, Luke Shaw przejmuje piłkę, podaje na środek do Herrery, Van Persie strzela. Van Persie! To był piękny gol teraz! Właśnie prawie piękny, prawe okienko górne jest no już trzy do zera. Raczej tego zwycięstwa już nam nic nie odbierze w tym momencie. Robin Van Persie odblokował się, bo długo, długo nic nie strzelał, ale jak już się miał odblokować, to właśnie przy takim pięknym strzale trzeba to przyznać. Jest już trzy do zera i chyba wygraną mamy w kieszeni. Ostatnie dwadzieścia sekund spotkania, oczywiście już mamy zwycięstwo w garści, ale jeszcze będziemy się bawić z zawodnikami Leicester. Antonio Valencia się trzyma piłkę, podanie do Falcao w tym momencie. Falcao tam oszukał, podał do Valencii, jeszcze będzie tam zagranie, ale nic z tego nie wyszło, bo oni wybili. I kończy się ten wynik spotkania na trzy do zera, naprawdę bardzo dobry mecz, bardzo dobrze wszystko wyszło, no i cieszy mnie to, że akurat no Młodziak też dał radę i właśnie Valdez, bo popatrzcie, siedem dwa i siedem trzy to naprawdę coś, ale jednak Johnny Evans pokazał, że pokazał jak to się gra. trzy do zera, Falcao dziewiąta, Ashley Young siedemdziesiąta trzecia i Robin Van Persie siedemdziesiąta ósma minuta spotkania i no cóż, no mogę przyznać, że brawo panowie, od, odpokutowali się właśnie ten remis z Crystal Palace, można powiedzieć. Pokaz zaufania do własnych umiejętności, bardzo fajnie. Cztery tygodnie, a już wypada z gry. No niedobrze, niedobrze, zaczyna się robić szpital w mojej drużynie, a to nie jest fajne. Valdez debiutuje w nowym zespole, a to on debiutował! Aha, no to, no to miałeś dobry debiut, to muszę ci przyznać, chłopie. To akurat było fajnie. Gdy Robin Persie zdobywa bramkę i przypominam sobie większych, czy zgodzi się pan z tym, że Falcao strzelonym golem przyczynił się do rozstrzygnięcia? Dobrze jest zdobyć szybko gola, zespół gra wtedy spokojniej. Mm, każdy gra tak, bla bla bla, przewiniemy oczywiście dalej, tak, tak. Van Persie najlepszy na boisku dziewięć zero, dlatego go oczywiście bardzo chętnie pochwalimy za ten ostatni mecz, bo bardzo dobrze zagrał. Zresztą ta bramka też to była naprawdę coś. Tak więc no cóż, ja już się, myślę, że tutaj mo-, Mogę powiedzieć tak, kończymy oczywiście, no mieliśmy dwa mecze, najpierw troszeczkę taka wpadka z Crystal Palace jeden jeden, ale odpokutowaliśmy sobie zwycięstwem trzy do zera właśnie z Leicester i na ten moment jesteśmy na dziewiątym miejscu, mamy czternaście punktów i troszeczkę się zbliżamy. I myślę, że na ten odcinek możemy się pożegnać z ekranem właśnie Wiktora Valdesa, który debiutował. Tak czy siak, no ja już się tu z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!